Czarownice z Salem, czyli delikatne nieporozumienie. Witajcie w Salem, roku pańskiego tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dwa. Miejsce, gdzie twoja sąsiadka mogła cię oskarżyć o czary tylko dlatego, że miałeś za ładny ogródek. A skąd wiedziano, że ktoś jest czarownicą? No, powodów było kilka. Na przykład miałaś kota, czarownica. Zaparzyłaś herbatę z ziół, czarownica. Spojrzałaś na kogoś i dostał czkawki. Na stos! Ale nie bójcie się, sędziowie byli bardzo wnikliwi. Czy jesteś czarownicą? Nie! A więc kłamiesz, winna. A jeśli powiem, że tak? Przyznajesz się, winna. No cóż, logika na poziomie testu z Facebooka i typu jakim warzywem jesteś. Ale jeśli myślicie, że oskarżanie i sądownictwo było niezgodne z logiką, to trzymajcie się krzesła, bo sprawdzono to też naukowo. Na przykład szukali jakichś dziwnych znamion na ciele oskarżonej, które mogły mieć powiązania z diabłem. Na przykład pieprzyki. Tak swoją drogą to ciekawe, co zrobiłby Bedoes ze swoim pieprzykiem. Ale mieli też inny sposób, co prawda bardziej spopularyzowany w Europie, ale wrzucali ofiary do wody na takich jebitnych krzesłach podłączonych do kłody i jeśli oskarżona przeżyła podtapianie, było to równoznaczne z tym, że była czarownicą. A jeśli nie, to znaczy, że była niewinna, ale to już i tak nie miało znaczenia. Dziś Salem to turystyczna atrakcja dla zodiakar, tarocistów i współczesnych czarownic. Cóż za ironia losu. Kiedyś za zioła i horoskopy można było trafić na stryczek, a dziś to świetny pomysł na biznes. Wygląda na to, że jednak czary istnieją, bo ceny w tych sklepach to też prawdziwa magia.